No, dzień dobry, witam na kanale Kolejowy Plocki MK. Dzisiaj już z lepszym sprzętem, czyli aparatem tutaj. Będzie można coś ponagrywać, więc zobaczymy. Jak na dzisiejszy stan stoi Dragon E6 ACT AB 032 oraz kibel, który chyba jest drugą parą z Mazowiaka, ale nie jestem pewien. Tak to na razie wygląda. Jak będzie coś większego, to dam znać. I tak to jeszcze ten Dragon przyjechał jakieś pół godziny temu. Zobaczymy, co tutaj jeszcze się pojawi. Mam nadzieję, że ja idąc tutaj że nie będzie tak, że przyszłem tutaj na chwilę, a potem nic już nie będzie, że tylko to przyjechała, a potem od razu flisak. Chociaż dziś na flisaku SCP-09 według śladowań, więc zobaczymy. Coś właśnie zabrzęczało w rozjazdach, może będzie coś ruszało. Niestety nie pamiętam, co to oznaczało, więc zobaczymy. Właśnie coś usłyszałem, idę na mój kadr ulubiony. Będzie cykanie z aparatu, ale będę też nagrywał tutaj, więc chwila, bo muszę coś, a obie ręce mam zajęte. Niestety, ale pewnie jedzie znów jakiś Dragon, niestety. Fajnie, gdyby przyjechał jakiś byk albo siódemka. No i niestety nadciąga Dragon. Niestety nie wiem, chyba na bok zjeżdża, ale nie jestem w 100% pewien. Zobaczymy. Dragon jedzie na wprost. Ciekawe. Nie ma niby podanego semafora. No i skład zatrzymuje się pod semaforem wyjazdowym ze stacji Płock. A drugi Dragon prawdopodobnie będzie wyjeżdżał po tym składzie. Zobaczymy. Skład hamuje przed semaforem wjazdowym. Jest już duży ruch na stacji Płock. Tego oczekiwałem. Rusza Dragon E6 ACT AB 032.
No i skład pojechał w kierunku Płocka Trzepowa. Bardzo ciekawe. Mijanka Dragonów była. Fajnie. Jak na razie ruch na płockiej stacji jest dość spory. Z powodu dwóch towarowych. To już jest dla mnie bardzo ciekawe. Jestem tutaj dopiero 50 minut, ale dwa towarowe pojechały. Fajnie. Teraz oczekujemy na pociąg R31 z Sierpca. Pewnie na nim jakiś normalny szynobus SS135. Zobaczymy wkrótce. Jednak zmierzam tam, ponieważ słyszałem jakiegoś towara. Zobaczymy. To koniec stabilnego nagrywania. Połamał mi się statyw. Będę wrzucał tutaj zdjęcia, to... O, jakieś nowe malowanie kolei mazowieckich jedzie? Ciekawe. Przyjechała EP09042. Według śladowanie się potwierdziło. Jeszcze przyjechała SU4210. Zarąbiście. Epoka już oczekuje wyjazdu. Zobaczymy, jaki będzie, gdzie będzie rozruch ruch odkurzacza. Zobaczymy. Odkurzacz rusza. Ale dźwięk w Płocku. Zakład południowy. EP09042 w Płocku. Teraz nie nagrywam, ponieważ chcę sobie zrobić fotę z aparatu, więc tutaj wstaję najwyżej fotę z aparatu. Zobaczymy. Jedzie 6DG Lotosu, tutaj będę wstawiał zdjęcia. No i odkurzacz odjeżdża z Płocka.